Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj o tym, jak to jest z tym byciem lepszym lub gorszym od kogoś innego w robieniu czegoś. Otóż czasami podajecie mi takie przykłady, to bardzo często pojawia się czy na sesjach coachingowych, czy, czy tak w, w, luz-, w luźnych zupełnie rozmowach, że inni to są tacy doskonali, im to się wszystko udaje. On to tak lekką ręką zarobił jakieś pieniądze, a ona to tak w ogóle fajnie wychowuje to dziecko i nic, nic się z tym dzieckiem złego nigdy nie dzieje. I ciągle wszyscy mają tak cudownie, a wy, biedni poszkodowani, macie tak źle. I tak ciężko, i tak pod górkę, i pod wiatr. Moi drodzy, jak to jest tak naprawdę? Zobaczcie, to co wy obserwujecie, podejrzewam, że, zresztą ja nawet nie podejrzewam, ponieważ wy mi to mówicie, że obserwujecie tych ludzi gdzie? W social media. A w social media zawsze wszyscy wyglądają doskonale, nie oszukujmy się. Raczej nam się nie zdarza wstawić zdjęcia rano, kiedy jesteśmy jeszcze w piżamie, rozczochrani, kobiety bez makijażu i jeszcze nie do końca wiemy, jak się nazywamy i po prostu strzelimy sobie selfie i wrzucimy na Facebooka. No nie, to się nie zdarza. Natomiast jak już jesteśmy ogarnięci i w ogóle elegancko przygotowani, to wtedy jak najbardziej tak. I to jest okej. To jest okej, że ludzie prezentują się w social mediach bardzo dobrze. Chcą wyglądać tam pięknie i to jest w porządku, to jest okej. Tak ma być. Jest zupełnie naturalne, że chcemy się dobrze zaprezentować w social media. Tak samo jak wychodzimy gdzieś na kolację, na przyjęcie, na spotkanie z przyjaciółmi, no też nie zakładamy byle czego, tylko po pierwsze my chcemy dobrze się czuć z tym, jak wyglądamy, a po drugie też z szacunku do drugiego człowieka nie założymy czegokolwiek i, i nie pójdziemy z, nie wiem, z nieumytymi włosami. W związku z czym to, że ludzie prezentują się w social mediach dobrze, to jest okej. To tak ma wyglądać. Natomiast to nie jest też tak z drugiej strony, że im to się wszystko udaje, a tobie kurczę nie. Otóż zobaczcie, moi drodzy, to co wy widzicie w social mediach, to jest tylko jakiś wycinek życia tych ludzi. Zresztą nie tylko w social mediach, ale nawet jak mijacie tych ludzi na ulicy, no to to jest tylko jakiś wycinek. Ja kurczę podejrzewam, że to nie jest nawet pięć procent ich życia. Natomiast zobaczcie, jak wygląda pozostałe dziewięćdziesiąt pięć procent ich życia. Zresztą wy tego nie zobaczycie, bo tego wam po prostu <laughs> nikt nie pokaże. Ale bez najmniejszego problemu jesteście sobie w stanie wyobrazić, jak wygląda pozostała część życia tych ludzi. Dlaczego? Ano dlatego, że ta pozostała część ich życia wygląda dokładnie tak samo jak wasze życie.
Czyli są codzienne problemy, jest codzienna rutyna, jest pranie, sprzątanie, gotowanie, jest pod górkę, nie raz i nie dwa, jest przygotowanie oferty biznesowej, która to oferta zostanie wielokrotnie odrzucona, zanim w końcu ktoś ją przyjmie. To są dokładnie te same momenty, które występują u Was i u mnie. To nie jest też tak, że ja sobie siedzę tak pięknie, elegancko i tak gadam do Was całymi dniami i, to jest, i, i nic więcej się nie dzieje. Dzisiaj też spędzę noc nad przygotowaniem właśnie oferty do fir- dla firmy. Um, zaraz będę musiała iść coś tam ogarnąć, pewnie nakarmić moje koty, które tu rozsypią. Jeden załatwi swoją potrzebę fizjologiczną do kuwety, drugi gdzie indziej. To życie, moi drodzy, życie. Tak wygląda życie. I to nie jest tak, że życie jednych to jest takie super i im się udaje, a wam to się nie udaje. Bo wam też się udaje. A właściwie nie udaje wam się, tylko jesteście w stanie zrobić tak, żeby osiągnąć też sukces. Jaka jest zatem różnica między tymi, którym według was się udaje, a tymi, którym się nie udaje? Otóż różnica jest zasadnicza w naszym wnętrzu, w nastawieniu. Jeśli będę pracować, napierać na mój sukces, to wcześniej czy później go osiągnę. Słuchajcie, nie ma innego wyjścia. Po prostu nie ma innej opcji, tylko mówię o takim prawdziwym, rzetelnym napieraniu i pracowaniu na ten sukces. To wtedy nie ma innej opcji, ten sukces z pewnością osiągniecie. I to już się nie uda, tylko osiągniecie ten sukces. Natomiast to, że innym się udaje, to po pierwsze jest nieprawda, bo oni po prostu na to napierają, a po drugie, uwierzcie mi, oni mają naprawdę też w dziewięćdziesięciu pięciu procentach swojego życia typowe problemy, takie jakich my doświadczamy. Czasami ich coś boli, czasami im się czegoś nie chce. To jest też taka walka, takie zmaganie się, przekraczanie pewnych granic każdego dnia. To jest dokładnie to samo, co wy robicie. I właśnie być może różnica polega na tym, że wy tego nie pokazujecie, bo wydaje wam się, że nie macie czego pokazać. A zróbcie jakieś fajne zdjęcie, nagrajcie fajny film, wrzućcie to, czemu nie? Dlatego, że jesteście bardzo podobni do każdej osoby sukcesu, którą jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. I życzę Wam z całego serducha, żebyście potrafili to zauważyć, że tak naprawdę ta różnica tkwi w Was, tylko w pewnej Waszej mentalności, co trzeba troszeczkę przestawić i zobaczycie,